Pieniądze unijne, które miały być przeznaczone na rozwój Polski po pandemii, rząd Tuska roztrwonił na jachty, solaria, receptury piwa, klub swingersów czy Muzeum Ziemniaka. To ponad miliard złotych. Duża część tych środków trafiła do ludzi związanych z Platformą Obywatelską. Żona posła P O Artura Łąckiego uzyskała ponad milion złotych dotacji. czterysta tysięcy złotych wpłynęło na hotel, którym zarządza żona Włodzimierza Czarzastego, a pół miliona złotych otrzymała kandydatka do Rady Powiatu Mławskiego z ramienia P O. Sami posłowie P O przyznają, że ich znajomi dostali wysokie dotacje.
Patrząc na region, w którym ja mieszkam, to połowa albo i większość moich e, znajomych, rodziny bliższej i dalszej też dostała dofinansowania w ramach Horeki.
K P O to kredyt, który latami będziemy spłacać my wszyscy. K P O, czyli kasa Platformy Obywatelskiej.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.